Hejka, mamy niedzielę. Strasznie wieje. Ta pogoda jest po prostu paskudna, co chwilę mrzy albo pada. No i dzisiaj przyjechałam do Martenika, robimy sobie trening z ziemi. Ostatnio też taki zrobiliśmy i byłam mega zadowolona. Poszliśmy na lonżownik. Dzisiaj też tam pójdziemy. I wtedy w ogóle to był jego najlepszy trening, który miał na lonżowniku, bo on się tam zawsze czegoś boi i teraz też się bał, ale udało się doprowadzić do tego, że chodził po ścianach, więc to olbrzymi sukces. Były tam chyba ze 3 takie podgalopowania w jednym miejscu, ale udało się to troszkę jakby przepracować i w momencie, w którym on się wyciszył, uspokoił, to trening oczywiście przerwałam, nagrodziłam i skończyliśmy. No i dzisiaj tam też idziemy. Zobaczymy, jak to dzisiaj będzie wyglądało. We wtorek mamy normalny trening, a dzisiaj popracujemy z ziemi i jeśli mi się uda, to to jakoś nagram. Jesteśmy już w drodze na Randpena, ale jest mała zmiana planów. Mianowicie będziemy dzisiaj pracować na Randpenie. Naturalnie z ziemi, ale całkowicie na wolności, więc nie brałam lonży, nie brałam liny, nie brałam haltera. Bat do lonżowania wprawdzie mamy, bo będę musiała go jakby na tą ścianę na pewno prowadzić, bo on po prostu no, boi się tych ścian, a bardzo mi zależy na tym, żeby te treningi były dobre, dobre dla jego pleców, dobre dla jego psychiki. No a wiadomo, że dla pleców będą dobre tylko wtedy, kiedy będzie szedł w rozluźnieniu. Więc na razie wchodzimy, pracujemy, koń zacznie się rozluźniać i skończymy. 3 dni temu, 2 dni temu skończyliśmy tak trening po około 15-20 minutach i ciekawa jestem, jak będzie dzisiaj. Nie mam tam tego nagranego, byliśmy trochę w stępie, trochę w kłusie. On wtedy ze 4 razy czy 3 podgalopował w jednym miejscu na ścianie. Ale nie zamierzaliśmy wtedy galopować. Czy dzisiaj będziemy? Tego nie wiem. Ale na ten moment plan jest właśnie taki, żeby on się troszeczkę tutaj ogarnął, przyzwyczaił. No i tyle. Co, Martenik? Nie lubisz tego miejsca? No, boisz się tutaj, tak. O Boże, o Boże. Dobra, postaram się Wam jakoś to nagrać. Zaczniemy od tego, że w ogóle z niego wszystko sobie ściągniemy, bo nic tutaj nie jest potrzebne. Pewnie Wikusia jedzie. Tak, słyszysz?
No i rozpoczynamy już nasz trening na lonżowniku. Tak jak powiedziałam, pracowaliśmy z ziemi na wolności, a więc bez żadnego haltera, bez liny, lonży. Jedynie miałam ze sobą bat do lonżowania tym razem.
Jak zauważyliście, Martenik ode mnie odszedł i jest to sygnał, że nie chciał tego dnia za bardzo uczestniczyć w tym treningu. Po około minucie zdecydował się podejść, także luzik, ale nie obyło się bez problemów. Marten bardzo mnie sprawdzał na początku treningu, podważał absolutnie każdą moją decyzję. Ja chciałam, żeby poszedł w prawo, on decydował, że będzie szedł w lewo, ja, że będzie szedł w lewo, on, że będzie szedł w prawo. No i tak przez około 10, może 15 minut trudno nam było nawiązać porozumienie. Troszkę tej presji było, wydawało mi się, że ona była większa, ale chyba jednak była w miarę okej, tak jak już oglądałam te filmiki. No, mogłoby być lepiej, to prawda. No i trzeba było w pewnym momencie zadbać o kontrolę własnej przestrzeni, bo Marten na wolności jest koniem, który buduje poczucie bezpieczeństwa w oparciu o obecność człowieka i bardzo na tej wolności klei się do mnie, więc tym bardziej stawiałam duży nacisk na to, aby trzymał się jednak tych ścian i odkleił się ode mnie. Finalnie jestem z tego bardzo, bardzo zadowolona, bo udało się to przepracować albo wypracować na tym treningu. Wiem, że będzie się powtarzało, ale spoko. I tutaj za chwilkę zobaczycie bardzo ciekawą sytuację, bo Marten oczywiście nadal postanowił iść w inną stronę, ale wykorzystałam jego pomysł i zamieniłam go w jego jakby taki koszmarek. No i już Wam oczywiście tłumaczę, o co chodzi. Jak widzicie, tutaj walka trwa w zaparte, ja w prawo, on w lewo i tak dalej. I w pewnym momencie wiedziałam już, że go nie upilnuję, więc wykorzystałam to, zamieniając to właśnie w jego koszmarek. A więc chodziło o to, że skoro chce iść w tą stronę, to musi w to włożyć więcej pracy, więcej energii, a więc prosiłam o galop. I okej, wiem, że ten galop nie jest piękny, że troszkę był tam ganiany, może nie jakoś mocno, ale był. Natomiast zdecydowanie przyniosło to skutek. Jeżeli prośby nie pomagały, to trzeba było poradzić sobie nieco innym sposobem i ten, jak zaraz zobaczycie, bardzo nam się sprawdził. Troszkę go przegoniłam, ale jakby wiecie, też bez przesady. I to już jest moment, w którym koniu przemyślał swoje zachowanie, odpuścił i chociaż nie będzie tak super rozluźniony na tym treningu, co za chwilkę zobaczycie, to jednak wszystko sobie przeparska i od tamtej pory już w zasadzie nie będzie żadnych podważań moich decyzji.
Ten dziwny ruch, co tutaj widzicie, to taki bat pionowy skierowany w jego stronę po to, żeby się ode mnie odsunął. Oczywiście chodziło o to, żeby wszedł na ścianę, wszedł na ścieżkę i odsunął się ode mnie, odkleił. To, co tutaj zobaczycie i nie jest jakby ok, to to, że ja sobie na początku chodziłam z nim bardzo blisko niego, a więc zużywałam dużo swojej własnej energii po to, żeby mu pomóc i powoli się jakby wycofywać do środka, samodzielnie odklejać się od tych ścian. No i bardzo ładnie nam poszło, naprawdę zaczął szanować te wszystkie decyzje, bardzo ładnie na tą ścianę za chwileczkę wejdzie i tutaj zobaczycie, że było do tego stopnia fajnie, że nie tyle chodziłam sobie w takim małym, małym kręgu, ale w ogóle udało mi się wejść na stołeczek i wykonywać jakby takie okrążanie, to znaczy Marten wykonywał to okrążanie dookoła mnie, więc elegancko, naprawdę byłam mega zadowolona, mimo tego, że koniu nie był super rozluźniony. Dla mnie olbrzymim sukcesem i celem na tamten trening było przyklejenie Martena do ściany i odklejenie go ode mnie i to w 100% w drugiej połowie treningu nam się udało, a więc trening na plus. Naprawdę bardzo się starał na tym treningu w tej drugiej połowie, więc często go odangażowywałam, żeby go nagrodzić. Pozwalałam mu do siebie podchodzić, wleciały jakieś przytulaski, głaskanka, a także takie plasterki, marcheweczki. No i w ogóle stwierdziłam, że okej, na tym treningu zaryzykuję i poproszę o galop. I może nie był to jakiś super ekstra galop, natomiast był też w miarę w porządku. Nie podważał tego galopu, nie kombinował tam zupełnie nic, więc po 2-3 kółeczka na każdą stronę, odangażowanie, podziękowanie, super ekstra i naprawdę fajnie. A i tutaj jeszcze wykorzystałam sobie to, że odangażowałam i odesłałam go na drugą stronę i tutaj mega plus i mega zaskoczenie, bo on od razu wszedł na ścianę, wszedł na ścieżkę i zareagował ładnie na prośbę o kłus, prośbę o galop, także nie przyciągałam tego już jakoś specjalnie długo. Tam chyba ze 2 kółeczka odangażowałam, podziękowałam i przeszliśmy już do takiej ostatniej części naszego treningu. I to są takie stacjonarne ćwiczenia, gdzieś tam typu podstawianie się pod schodki, jakieś pojedyncze cofania, podążanie za człowiekiem. No i naprawdę fajnie, byłam bardzo zadowolona.
Jesteśmy już po treningu, ale jeszcze na randpenie. Bardzo jestem niezadowolona z początku treningu, było dosyć dużo presji, no ale ona niestety była konieczna. Przy czym muszę zaznaczyć, że zrobiłam to jakby zupełnie źle, bo to nie było jakby zgodne ze szkołą naturala, na pewno nie ze szkołą, której programem idę. Zasadniczo problem przepracowałam no wyszło nawet spoko. Marten na samym początku chciał podważać moje decyzje. Ja chciałam, żeby on szedł w prawo, on szedł w lewo, więc słabo, ale końcówka była taka naprawdę dobra. Mam na myśli to, że trzymał się już tych ścian, zarówno w wstępie, w kłusie i zaryzykowałam dzisiaj z tym galopem, ale w sumie nie był to jakiś piękny galop, ale był po ścianach i dla mnie to jest jakby najważniejsze. Był z opanowaniem emocji, to jest punkt drugi i też bardzo, bardzo ważny. Mówię, Marten nie lubi tego miejsca, może nie lubi, to jest źle powiedziane, on po prostu czuje się tutaj w jakiś sposób zagrożony, niepewny, rozproszony, ale nie będziemy unikać takich sytuacji w treningu, więc muszę go tutaj zabierać raz na jakiś czas i pracować. Dzisiaj warunki są dosyć trudne, bo wszędzie szumi, jest kupa grzybiarzy, tutaj też w lesie za nami. No i dla Martena jest to problematyczne, plus to, że podchodzi jakaś zwierzyna. Ma prawo czuć niepokój, ale dążymy do tego, żeby ufał, żeby nie podważał decyzji i żeby nawet w tak trudnych momentach był w stanie skupić się na człowieku, na powierzonym mu zadaniu. Także małymi kroczkami będziemy do tego wracać. Ma prawo czuć tutaj jakiś niepokój, dyskomfort, to wszystko jest do przepracowania. No i w zasadzie jestem naprawdę z niego mega, mega dumna. Wrócimy już sobie na wolności zupełnie do stajni. Tylko nie wzięłam ze sobą bacika, więc pewnie będzie wyżerał trawę po drodze, bo to też jeszcze jest... Mieliśmy to kiedyś przepracowane, ale teraz znowu tak raz na jakiś czas się pojawia. Będę go już wypuszczać. I tyle. Tak? Grzeczny dzisiaj byłeś. Na początku może nie bardzo, ale idzie ci coraz lepiej. Super. Wychodzimy? Wychodzimy, tak. Koń czeka grzecznie. Czekaj. Dobrze. No, tak jak podejrzewałam, będzie sobie jadł trawkę. No. Zapraszam.
Hej! No właśnie, to jest ten problem z nagrywaniem. To jest właśnie ten problem z nagrywaniem, kiedy jest praca na wolności albo w ogóle praca z ziemi, bo muszę być 100% na nim skupiona. No a tak nie jest i on doskonale to wie. No ale super. Nie wolno traki, tak. Super konik, wiem, tu się tyle dzieje. Super koń. Tak. Super koń. Super. Tak, idziemy. Super. A, trzęsie mi tą ręką. Hej. Zapraszam. Wiem, że tam kusi. Super koń, tak. Tak, idziemy tutaj, tak. Super koń. Marten niech swój meszek już dostał dzisiaj jakiś taki wyjątkowo rzadki mi wyszedł. No dobra. Nie wszystko nam dzisiaj wyszło. Na pewno początek treningu to ja po prostu, no, popsułam. Mam na myśli to, że nigdy nie powinnam się zachować z aż tak dużą presją. No ale z drugiej strony to taka presja też jest jakby... Jakiegoś liścia mam. Taka presja też musi być, tylko jakby trochę pomijałam fazy, albo one się ze sobą zlewały, nie były takie, wiecie, super luźne, czytelne. Znaczy on zasadniczo chodzi w ten sposób, więc wie już, że wymagam od niego więcej, zna te sygnały i już nie potrzebujemy fazy pierwszej, drugiej, trzeciej, czwartej. Wystarczy nam pierwsza, trzecia, czwarta, czasami pierwsza, czwarta. Wszystko zależy od ćwiczenia. Ale uważam, że dzisiaj mogłam być troszkę lepsza i chyba też nie do końca byłam taka okej w stosunku do niego. No nic, no czasu jakby nie cofnę. Z drugiej strony pomogło. Tyle, że wiecie, jakby nie chcę łamać konia, jakby nie o to w ogóle chodzi. Chciałam mu pomóc przepracować ten strach i na pewno to jeszcze troszkę potrwa. Ale mówię, jestem zadowolona. Zadowolona, bardzo zadowolona, a we wtorek, gdzie mamy niedzielę, to na niego wsiadam i muszę trochę popracować, sobie pojeżdżę z Wiktorią, bo bardzo mi zależy na tym, żeby przygotować się do Hubertusa, <laughs> tak, bo jednak wiele wskazuje na to, że w tym roku pojedziemy Hubertusa. Wczoraj nam się nie udało, bo moja wnusia miała woltyżerkę i obiecałam jej, po prostu obiecałam, ona co sobotę ma woltyżerkę i super sobie radzi jak na trzyletnie dziecko, no po prostu Mega. No ale wiecie, no nie mogę jej zawieść. A więc nie pojechaliśmy na Hubertusa i też dowiedzieliśmy się w piątek takim późnym wieczorem. Ale wiecie, wszystko jest możliwe, po prostu wszystko jest możliwe. Więc jak grafikowo wszystko mi się ułoży dobrze, a raczej wszystko wskazuje na to, że jest idealnie i nic nie będzie zmienionego i będzie to w któryś weekend jeszcze październikowy, to widzimy się na Hubertusie i będzie to mój pierwszy Hubertus w życiu. Marten jest na szczęście bardziej doświadczony, więc no fajnie, fajnie. Dobra, moi drodzy, Martenik już skończył jeść, więc ja się z wami żegnam, umyję mu jeszcze miseczkę i zaprowadzę go już do kolegów na padoczek. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.